Warto też wspomnieć o tym, że mamy tutaj stalowy zbiornik paliwa, dzięki czemu można sobie na magnesie przywalić tank baka, co też czyniliśmy.
E, nie wiem, jak to nazwać, motorki Surrona, czyli nie wiem, czy do końca motorki, to są pojazdy elektryczne, które częściowo przypominają rowery, częściowo przypominają krosy.
I zawieszenie Showa, które działa i to jest najważniejsze, bo stara czterysta jedenaście na hopkach takich powiedzmy gdzie spadałeś z metra już dobijała, a w tym Himalayan jak zrobiłem w pewnym momencie taki lot, czy nie dopilnować profesjonalnie.
Niektóre można zarejestrować, a niektóre są tylko na tor. Zaraz Wam je pokażę z bliska. Pierwszy mamy Surron B R L trzy E A jeden, bardzo skomplikowana nazwa, o cenie czterdziestu czterech tysięcy dziewięćset złotych i prędkości maksymalnej sto dziesięć kilometrów na godzinę.
Jedyne, czego mi tutaj troszeczkę mimo wszystko brakuje, to regulacja przedniego zawieszenia. Jednak tutaj dorzucił chociaż podstawowe napięcie, żeby można było sobie tam e, troszeczkę podemerać przy nim. A tak poza tym? Czy nie? Goście tych motocyklach się przewracali, łamali, skręcali kostki, kolana, nie wiem, nadgarstki.
Tutaj jest zasięg sto kilometrów na godzinę przy prędkości około nie, sto kilometrów na godzinę, sto, zasięg sto kilometrów przy prędkości około pięćdziesiąt na godzinę.
Ja złamałem sobie palec w sobie. Tutaj ci ale nie na motocyklu.
No i cena czterdzieści pięć tysięcy.
Wydarzyło się to w hotelu.
Tutaj mamy kolejnego z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Dojechaliśmy właśnie przez tą najtrudniejszą drogę świata do tego drugiego miasta, Pokry.
Tutaj zasięg jest do stu czterdziestu kilometrów na stu czterdziestu kilometrów.
Tobias taki wielce ucieszony, że przeżyliśmy ten dzień.
No i tak te motorki wyglądają.
Przypomniałem sobie, że mam flaszkę w torbie.
Przypominają dosłownie motocykle crossowe.
Wziął i pobiegł.
Te mają lampy, kierunkowskazy, więc mają też homologację do poruszania się.
Wracając z tym wielce ucieszą, zahaczył paluszkiem, to jest nogę o i przez kolejne dni jechałem ze złamanym palcem i palec mi się zrósł źle oczywiście.
Tu jest Surron Light B L jeden E, dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Akurat tutaj silnik sześć K W, zasięg sto na godzinę, ale przy dwudziestu na godzinę jazdy.
I teraz mam palca wygiętego tak w bok, ale aż, aż słyszałem ten trzask.
No i tutaj prędkości już nie podają.
No ale znaczy nie bolało.
Mamy dwa mniejsze modele Surrona, gdzie ceny są w granicach około dwudziestu pięciu tysięcy złotych.
Musiałem podeprzeć lewą Jeszcze raz o tym wiedzieć. Po prostu mimowolnie lecieć, nie miałem nad tym kontroli.
Z tego co widzę, wszystkie tu mają homologację. No plusy i minusy. Minusy to są ceny, bo za te pieniążki możemy kupić naprawdę motocykl, który ma dużo lepsze parametry. Tutaj zasięg, jak widzicie, sto na godzinę, ale dwadzieścia kilometrów na godzinę.
Pierwszy raz na tym wyjeździe się
Mm, prędkość, więc muszę powiedzieć się szybciej, to on się szybciej zużyje. No ale z drugiej strony, jadąc gdzieś sobie w terenie, na pewno moment obrotowy ma to całkowicie inny.
Właśnie, Nepal to jest egzotyka, to jest miejsce, w którym je się wszystko.
Pytanie, jak wpływ właśnie piasku, wilgoci właśnie na tę elektrykę, która w nich się znajduje, jak one są tam zabezpieczone.
Dziękowaliśmy za
No i ja jestem zwolennikiem e, spalinowych motocykli, jednak te elektryczne gdzieś tam na mnie za dużego wrażenia nie robią, chyba że ma to być jakiś skuterek w stylu dla żony na dojeżdżanie sobie do sklepu.
Ten robak, tak? Przez kolejne dwie godziny nie Bartek, jak tam? Już prawie mamy Bartka na piszę ostatnie blokady. Już się nie mogę doczekać.
Ale, ale jeżeli chodzi o te Surrony, to uważam, że cena czterdzieści pięć tysięcy za motocykl, który ma około sto kilometrów zasięgu, no jest troszeczkę zaporowa, bo za te pieniądze naprawdę można kupić mocny, bardzo mocny motocykl.
Bartek, a czy możemy chociaż, żebyś zaśpiewał z playbacku ze zgaszonym mikrofonem?
A teraz idę po hali i pokażę Wam wszystko, co się tutaj znajduje naokoło, co można tutaj jeszcze znaleźć i zobaczyć.
Kiedy jest pokaz Hondy? piętnasta czterdzieści pięć. piętnasta czterdzieści pięć, dlatego sobie przypomniałem o tobie, że zaraz się tutaj widzimy za dwadzieścia minut. Ja w ogóle powiem ci, ostatni taki mam rozkminę.
No i na targach motocyklowych w Wrocławiu nie tylko mamy motocykle, ale mamy też inne akcesoria do motocykli, jak przyczepy do przewozu motocykli, czy też ubrania motocyklowe, kaski, czy ubiory, które Wam zaraz pokażę.
Kojarzysz te akcje, że mówili o tym, że wszystkich będą do wojska powoływać? Kojarzysz. I tam, że dają, można sobie wybrać, co, co, czego będziesz się uczył. I ja sobie tak pomyślałem, że jak już nie będę miał wyboru i naprawdę będę musiał tak pójść, ratować życie, różne, wiesz, stazy, takie rzeczy, bo przecież, kurde, jesteś sobie tym motocyklistą, jeździsz po Nepalu i stary, coś się dzieje nagle i jest problem.
Idę po hali i pokażę Wam w skrócie, co tutaj można znaleźć. Zaczniemy od przyczep. Tu mamy właśnie taką przyczepkę motocyklową, na której można przewieźć motocykl. Jak widzicie, na środku mamy szynę, tutaj podjeżdżamy kółkiem i możemy sam motocykl sobie poprzypinać.
Pamiętasz, jak z Markiem Stanem gadaliśmy, że nawet motocykliści mają, mają tak, Marek mają kufry motocyklowe, w których trzymają apteczki.
Jest to taki najazd, żeby w prosty sposób go załadować. Tutaj mamy zamkniętą przyczepę.
gdzie nawet przy złych pogodach możemy wjechać. Tam jak widzicie jest też taki stojaczek właśnie na motocykl przesuwany, że go sobie tam ustawiamy i przypinamy motocykl do przyczepy. No i nie zabrakło oczywiście tutaj różnego rodzaju bluz, bluzek i kasków motocyklowych. No ceny co niektórych zaporowe, jak to mówią, trzeba mieć drugie tyle co na motocykl. Taka kurtka wychodzi około dziewięćset pięćdziesiąt złotych. No ale jest naprawdę fajna, ma ochraniacze, jest to kurtka motocyklowa. Jeżeli chcecie kupić tani motocykl, jak niektórzy kupują za cztery pięć tysięcy używki, to musicie się liczyć, żeby się porządnie ubrać właśnie w takie ubiory. I na przykład tutaj kurtka jeansowa z ochraniaczami na łokcie, na barki, co prawda nie za mocno, ale są, to musicie wydać właśnie w granicach około tysiąca złotych. Tu jest siedemset siedemdziesiąt dziewięć złotych. Plus teraz buty, plus teraz policzyć jakąś grubszą kurtkę, trzeba policzyć dobry kask, rękawice. Musicie liczyć około właśnie czterech pięciu tysięcy dodatkowo. Tutaj mamy bluzeczki, smycze, wszelkiego rodzaju akcesoria takie e, dla różnych osób, które lubią gadżety. Przyczepa kempingowa, gdzie motocykl wchodzi do środka. Tutaj kurtki na motocykle typu chopper, cruiser. Cześć. Koszuleczki oczywiście, odzież motocyklowa. No i takie koszulki około siedemdziesiąt pięć złotych tutaj kosztują. Czapeczki, stanowiska z jedzonkiem, z piciem. A przechodzimy koło stanowisk właśnie motocykli, które oglądałem. Patrzcie, dwadzieścia minut do końca targów i teraz się zrobiło pusto. Teraz spokojnie można by było podejść i oglądać. A przedtem zobaczcie sobie poprzednie moje filmiki. Jak nagrywałem, to było całkowicie pełno, więc zawsze warto <laughs> poczekać do samego końca. Tutaj też elektryczne ciężarówki. Elektryczną ciężaróweczkę. I popatrzcie, w środku wyświetlacze są. Ciekawe, nie? Skrzynia biegów na pokrętle. Dwa miejsca i paka. I kolejna. czterdzieści pięć na godzinę to jedzie. A tu jak u motocykla kierownica. Jeżeli chodzi o targi motocyklowe we Wrocławiu, mam nadzieję, że materiały Wam się podobały. Jeżeli tak, kliknijcie subskrypcję, dajcie łapkę w górę, a ja się kieruję już do samochodu.